Dzień dobry. Tutaj Anita z Odkryj siebie z E F T. Chciałabym Cię zaprosić do wspólnej rundy uzdrawiania relacji z mamą. Do zrobienia tej rundki zachęcam naprawdę wszystkich, a szczególnie osoby, które mają poczucie, że relacja z mamą jest taką trudną relacją, bądź płytką relacją, bądź jest w tej relacji bardzo dużo złości, smutku, rozpaczy. Jest to relacja, która jest dla nas skomplikowana i trudna. Bardzo serdecznie zachęcam do zrobienia tej rundy, ponieważ często właśnie relacja z mamą jest podłożem wielu problemów, których doświadczamy w naszym życiu, wielu schematów, które gdzieś w sobie wyrabiamy, które niestety nie są schematami nam służącymi. I nawet czasami, kiedy ta relacja na poziomie świadomym wydaje nam się taką wspaniałą, cudowną, piękną, pełną relacją, to bardzo często jednak gdzieś tam głęboko jest ukryte właśnie dużo emocji i uczuć, które nie są wcale dla nas takie przyjemne, tylko po prostu z ochrony siebie staramy się ich do siebie nie dopuszczać, tak jakbyśmy troszeczkę się odłączali od tych emocji, nawet do takiego stopnia, że potrafimy sobie stworzyć taką iluzję idealnej relacji, relacji właśnie z mamą, z rodzicem. Więc serdecznie zachęcam do zrobienia tej rundy wszystkich, którzy czują taką potrzebę, aby ją zrobić. No i nie tracąc więcej czasu, zacznijmy robić rundkę. Zaczynamy standardowo na punkcie karate. Mimo że moja relacja z mamą jest skomplikowana, trudna, wręcz płytka, nie taka, jakiej w głębi duszy potrzebuję. I smutno mi, bo ona nie potrafi dać mi tego, czego ja potrzebuję. Był nawet okres, że zaniedbywała mnie i moje emocjonalne potrzeby. To otwieram się na wybaczenie jej i na wybaczenie sobie.
Mimo że ciągle mam nadzieję, że ona w końcu zrozumie, przeprosi, naprawi, zmieni się. Ale to się nie dzieje. Czuję z tego powodu gdzieś głęboko w sobie rozpacz, bezsilność, to uczucie pustki, które mam w sobie, czasami nawet desperację, żeby chociaż raz poczuć płynącą od niej miłość i akceptację. Poczuć, że zawsze mnie wspiera i że stoi za mną. To nawet jeżeli jeszcze tego tak nie czuję i nie widzę, otwieram się na akceptację i miłość do mojej mamy. Mimo że niełatwo mi wybaczyć przeszłość. Tak bardzo mnie skrzywdziła. Zdeptała wręcz naszą relację. I mam w sobie w środku tą urazę. Nawet jeśli na zewnątrz wszystko wygląda pięknie i ładnie, jakbyśmy miały idealną relację. Ale dziś decyduję się zwrócić wolność jej i sobie. Brew. W jakiś sposób czuję, że chronię wizerunek mojej mamy. Bok oka. Często też karcę samą siebie pod okiem, kiedy ją krytykuję pod nosem, albo kiedy się na nią złoszczę. Broda. Nawet jeżeli robię to tylko w mojej głowie.
Obojczyk. Czuję, że ta relacja jest trudna i skomplikowana. Pod pachą. I to mnie naprawdę wykańcza i wyczerpuje. Głowa. Nie odczuwam w tej relacji równości i spokoju. Brew. Wiarę wypieram z mojej świadomości. Bok oka. Tak bardzo chciałabym wierzyć. Pod okiem, że ona się kiedyś zmieni. Pod nosem. Nie jestem chyba gotowa, żeby stawić temu czoła. Broda. Ona mnie rani. Obojczyk. A przez to ja coraz bardziej ranię siebie. Pod pachą. Czuję się ofiarą w tej relacji. Głowa. Mam w sobie dużo wstydu i poczucia winy. Brew. Ale wychodzę już z roli ofiary. Bok oka. Zwracam jej i sobie wolność. Pod nosem. Uwalniam niezdrową lojalność wobec mojej mamy. Broda. I pozwalam jej żyć swoim życiem. Obojczyk. I jednocześnie ja buduję swoje. Pod pachą. Skupiam się na moim życiu. Głowa. Na tym, czego ja pragnę i czego chcę. Brew. Co chcę w sobie pielęgnować. Bok oka. Na tym, co dla mnie ważne i wartościowe. Pod okiem. Nawet jeżeli to nie spotyka się z jej akceptacją. Pod nosem. Uwalniam przymus czucia wstydu w tej relacji. Broda. Uwalniam poczucie winy. Obojczyk. Uwalniam chęć oskarżania. Pod pachą. Uwalniam się od jej mocy. Głowa. Otwieram się na miłość do mojej mamy i do siebie. Brew.
Akceptuję wszystko, co ona jest w stanie mi dać. Bok oka. I akceptuję to, czego nie jest w stanie mi dać. Pod okiem. I te potrzeby pod nosem zaspokajam sama w sobie. Broda, bo ja jestem dla siebie wsparciem i oparciem w każdej sytuacji. Obojczyk. Uwalniam roszczenia i oczekiwania względem mamy. Pod pachą. Przestaję już wypierać emocje związane z tą relacją. Głowa. Uwalniam wszystkie uczucia, brew, których do tej pory nie chciałam dopuścić. Bok oka. Pozwalam sobie tego doświadczyć. Pod okiem. Pozwalam sobie na wolność. Pod nosem. Jestem gotowa. Broda. By zaufać po prostu sobie. Obojczyk. Staje się pod pachą silnym, czułym i pełnym wyrozumiałości. Głowa. I pełnym troski dorosłym, którego potrzebuję i potrzebowałam. Czuję się bezpiecznie, bo to ja jestem dla siebie wsparciem i oparciem. Głęboki wdech i wydech. Dziękuję Ci za to, że zrobiłaś bądź zrobiłeś ze mną tą wspólną rundę i mam nadzieję, że to pozwoliło Ci uzyskać głębszy wgląd w siebie, w swoje emocje. I jeżeli pojawiły się jakieś nowe odczucia, nowe emocje, bądź nasiliły się któreś z nich, zachęcam Cię do powtórzenia tej rundki, aby oczyścić to, co jeszcze zostało. Jednocześnie zachęcam Cię również do zapoznania się z moim kanałem, z innymi nagraniami i do polubienia mojego kanału, do tego, żebyś mój kanał subskrybowała bądź subskrybował, ponieważ będzie się na nim pojawiać coraz więcej nagrań, coraz więcej ciekawych materiałów i życzę Ci cudownego dnia.